A gdzie ja muszę jeździć? Niech pan mi powiedzie.
A proszę pana, na Ukrainie.
Mogłoby się wydawać, że Ukraińcy po fali krytyki, jaka na nich spadła po setkach filmików, w których obrażają Polaków, w końcu coś zrozumieli i swoje aroganckie zachowanie schowają w kieszeń. Jednak dalej zdarzają się sytuacje, o których dziś sobie pomówimy. Ja jestem Karol, a wy jesteście na kanale A to Ciekawe, w którym prześwietlamy kulisy rządowej ochrony dla osób serwujących nam pogróżki oraz bezczelne zachowania Ukraińca w stosunku do naszego policjanta. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba i możemy przechodzić do tematu. Zacznijmy sobie może od nagrania, które z pewnością budzi poważne wątpliwości co do tego, jak przestępców traktuje rząd Donalda Tuska.
Czegoś takiego nigdy nie dojdzie, ale nie będę też ukrywać.
Ale pani mieszka w normalnym mieszkaniu, a nie w fortecy.
Tak.
Rolety antywłamaniowe są?
Jeszcze nie ma, prowadzimy na to zbiórkę.
Żeby, żeby, żeby chronić fizycznie pani, pani dom, pani...
Żeby chronić fizycznie mnie i mój zespół, bo groźby dostaję nie tylko ja, mamy fundację, mamy zespół, mamy mnie, moją rodzinę. Współpracujemy cały czas z analitykami, z ekspertami w sprawach bezpieczeństwa i właśnie wypisaliśmy już sobie całą listę niezbędnego sprzętu, na który prowadzimy zbiórkę i krok po kroku te wszystkie rzeczy.
I co to jest? To są gazy pieprzowe? To są rolety antywłamaniowe? Co to jest?
To jest przede wszystkim dyskretność i ochrona, to jest możliwość poruszania się nie transportem publicznym, to są rolety antywłamaniowe, kamery, domofony i tak dalej, różnego rodzaju sprzęty, ale też ochrona na przykład. Musimy po prostu sobie zapewnić.
Ma pani teraz ochronę, czy nie?
Mam.
Mhm. To ochronę gwarantuje pani państwo polskie, czy nie?
W ramach bezpieczeństwa nie będę mówiła tutaj o szczegółach tego, kto i w jaki sposób mnie chroni. Po prostu powiem, że mam ochronę, mamy bardzo dobrych, bardzo dobre osoby w sprawach bezpieczeństwa, które nam doradzają. No i tak jak powiedziałam, zgłosiłam swoją sprawę we wszystkie możliwe organy. Napisałam oczywiście też do właściwych ministrów, ministerstw.
Do Ministerstwa Cyfryzacji? Do Ministerstwa y, y, Spraw Wewnętrznych? Do czego jeszcze?
Do A B W zgłosiłam sprawę, do ministra koordynatora, policja, prokuratura. Wszystkie właściwe organy zostały o tym poinformowane i mam nadzieję, że działają i że jak najszybciej się dowiemy. I ja osobiście, ale też myślę, że i społeczeństwo polskie powinno się dowiedzieć. Bo pytanie, które im zadałam, to przede wszystkim, kto tę kampanię zorganizował, kto za nią stoi, kto ją opłaca, kto ją y, prowadzi. I mam nadzieję, że te wszystkie osoby zostaną znalezione i ukarane.
No, to kobieta, która oznajmiła kiedyś na wywiadzie, że jeśli nienawiść do Ukraińców będzie dalej podsycana, może dojść do zamieszek, podpaleń sklepów, domów i tak dalej. A teraz rząd serwuje jej ochronę za to, że na Polsce grozi jej niebezpieczeństwo? Warto tylko nadmienić, że jeśli to, co mówi, to prawda, bo nie ma na razie żadnych oficjalnych komunikatów, to my, podatnicy, serwujemy jej ochronę za to, że groziła polskim obywatelom podpaleniami. Wydaje mi się, że to nie powinno tak wyglądać i nasz rząd ma na co wydawać kasę. Jeśli tak bardzo jej źle na Polsce i boi się o swoje życie, to zapraszam na Ukrainę i niech tam sobie mieszka. Zapewne tam jej nic grozić nie będzie. I tylko niech nikt nie podnosi argumentu, że tam jest wojna i nie można tam wracać. Teraz są ferie, a jak wynika z różnych artykułów, Ukraińcy co i rusz stawiają nowe kurorty narciarskie, tym samym pokazując reszcie świata, że u nich wcale nie jest tak źle.
Що ви знаєте про реальні черги в Буковелі?
Nawet jeden z naszych byłych lub obecnych wojskowych, ciężko stwierdzić, ma postanowił zabrać głos w tym temacie.
W sensie mam takie poczucie, że ten, ten kontrast jest największy właśnie nie między na przykład Kijowem a Warszawą, ale między Kijowem a, no już między Charkowem, a już między Kijowem a Kramatorskiem, Nikopolem, już nie wspomnę o, wiesz, o pozycjach, o żołnierzach, nawet trzeciej pozycji.
I ja nigdy nie mogłem przywyknąć do tego, bo to też nie jest tajemnicą, powiedzmy, że ja pracowałem w sektorze charkowskim.
Mhm.
I wyjeżdżając z Charkowa, już na samym skraju, taka mocna suburbia Charkowa w stronę frontu, jest jeden market.
Mhm.
I za tym marketem już jest blokpost, tam już nikt nie przejdzie.
Mhm.
I ja tam byłem kilkukrotnie i tam już nie spotkasz cywila. Tam on funkcjonuje tylko dlatego, że tam chłopcy jadą na pozycję i chłopcy wracają z pozycji. Jak ty już tam troszeczkę byłeś, to od razu poznasz, kto wraca, a kto jedzie, bo ci, co jadą, to nie ma śmiechów, chichów, wesołości. Tam jest nerwowe kupowanie jeszcze, wiesz, puszek energetyków, papierosów.
Może sytuacja na Ukrainie nie jest wcale tak tragiczna, jak opisują to media, skoro z jednej strony słyszymy o całkowitym paraliżu energetycznym Kijowa, a z drugiej dochodzą wieści o kurortach, w których życie toczy się w najlepsze. W styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Rafał Trzaskowski i uśmiechnięta koalicja postanowili wysłać do stolicy Ukrainy kolejne kilkanaście agregatów z warszawskich spółek, podczas gdy premier Tusk dołożył setki kolejnych. To rodzi proste pytanie, dlaczego pomoc nie płynie z bogatych kurortów, gdzie prąd i luksusy najwyraźniej są dostępne tylko od polskiego podatnika? Z tymi agregatami jest zresztą niezła zadyma. W sieci już huczy od plotek, że sprzęt zamiast do szpitali trafia na aukcje internetowe.
Choć rząd zapewnia, że wszystko jest pod kontrolą, trudno im ufać, skoro w tylu innych sprawach mijają się z prawdą. Ciekawe, czy te nasze agregaty faktycznie ogrzewają marznących cywilów, czy może zasilają nagłośnienie na imprezach w miejscach, o których media wolą milczeć? W sieci właśnie hula nagranie, które błyskawicznie stało się wiralem i szczerze mówiąc to idealny przykład na to, jak skutecznie budować na Polsce nastroje antyukraińskie.
Proszę pana dokument. Jest pan obcokrajowcem?
Dokument... Tak.
Poproszę paszport.
Ale nie mam z sobą paszportu.
Odstawi pan hulajnogę sobie na bok i podejdzie pan do mnie.
Dobra. Ебать, cyrk, prosto cyrk, co on mówi? A z jakiego powodu pan się mnie zatrzymał?
Pan do... Proszę pana, jedzie pan środkiem ulicy.
Nie jechałem środkiem, jechałem po prawej stronie, tam gdzie jest narysowana ścieżka rowerowa.
Dobrze, no. Proszę pana, proszę pana, nie. Ja tu, proszę pana, ścież, proszę pana, ścieżka rowerowa się kończy tam, ale tu jest.
Tam możemy pójść zobaczyć, tam jest znak, ścieżka niedotycznie rowerów. Nie kończy, no. Ona jest namalowana tam normalnie sobie, czerwonym.
Spokojnie, zaraz
Ja spokojnie, pan jest
Spokojnie.
Pan dopiero przyszedł.
zestresowany i coś ode mnie chce, nie rozumiem czego. Ten pan nie lubi Ukraińców, tak rozumiem, że, czy jak to się wygląda?
Dlaczego?
No nie wiem, po prostu się tak to wygląda.
Nie, źle pan, źle pan odbiera.
Pan mi powie, czy to jest rower?
To jest hulajnoga.
A czy tam jest znak, że nie dotyczy hulajnogi, czy nie dotyczy rowerów? Proszę pana, a dla pana jest to samo?
To jest to samo. No tak? Okej, a gdzie ja muszę jeździć?
Dokumentów?
Niech pan mi powiedzie.
A proszę pana, na Ukrainie. Na Ukrainie może sobie pan jeździć.
<laughs> I to pani mówi, że ten pan nie lubi Ukraińców, lubi się sobie normalnie odnosić?
Proszę pana, skoro jesteśmy w Polsce, ma się pan stosować do polskiego prawa. I tyle.
Tak, okej, ale kiedy się pan do mnie tak wyzywa, to nie jest okej.
Dobra. Ja nie wyzywam pana, tylko mówię, że może pan sobie jeździć na Ukrainie, a w Polsce ma pan się stosować do obowiązujących przepisów.
Obrazek jest prosty i aż nadto wymowny. Obywatel Ukrainy jedzie sobie centralnie środkiem ulicy, blokując ruch, a kiedy polski policjant zatrzymuje go do kontroli, zaczyna się regularna pyskówka. Zamiast przyjąć mandat na klatę i uszanować prawo kraju, który go gości, typ wyciąga telefon, zaczyna nagrywać i rzucać się z pretensjami, jakby to on był tutaj ofiarą, a nie sprawcą wykroczenia. To jest sytuacja po prostu absurdalna. Jeśli łamiesz przepisy ruchu drogowego, to twoim obowiązkiem jest grzecznie poczekać na zakończenie interwencji, a nie robić z siebie gwiazdy internetu kosztem funkcjonariusza na służbie. Takie zachowania budzą potężną agresję wśród Polaków i trudno się temu dziwić. Nikt nie lubi, gdy ktoś przyjeżdża do niego w gości i zaczyna rozstawiać wszystkich po kątach, ignorując zasady współżycia społecznego. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że tacy osobnicy rzutują na całą grupę. Przez jednego bohatera z telefonem w ręku, który nie potrafi zrozumieć, że na Polsce obowiązuje polskie prawo, tracą ci, którzy faktycznie chcą tu spokojnie żyć i pracować. Policja w takich przypadkach powinna reagować bezwzględnie. Zero tolerancji dla agresji drogowej i cwaniactwa. Jeśli ktoś nie potrafi uszanować munduru i przepisów, to może czas najwyższy pomyśleć o tym, czy faktycznie chce tu przebywać. Takie nagrania pokazują, że granica cierpliwości wielu osób została już dawno przekroczona, a brak pokory w takich sytuacjach to zwykłe proszenie się o kłopoty.
Ciekawe, czy gdyby to Polak tak się zachowywał w Kijowie, to tamtejsze służby też byłyby tak wyrozumiałe? Czy może delikwent szybko zrozumiałby, gdzie jest jego miejsce? Pora na wasze zdanie, bo ten festiwal absurdów i podwójnych standardów zasługuje na konkretny dym w komentarzach. Czy to nie jest szczyt bezczelności, że z naszych podatków płacimy za ochronę kogoś, kto straszy Polaków podpaleniami? Wierzycie w kontrolę rządu nad agregatami, czy waszym zdaniem te maszyny zasilają nagłośnienie na imprezach w ukraińskich kurortach, gdy u nas straszy się blackoutami? Interwencja z pyskującym kierowcą? Czy za taki brak szacunku do munduru i przepisów powinien być bilet w jedną stronę na wschód bez prawa powrotu? Jakim trzeba być liderem, żeby wysyłać ostatni sprzęt warszawskich spółek do kraju, w którym życie w górskich kurortach toczy się w najlepsze? Piszcie, co o tym sądzicie i czy wasza cierpliwość też już jest na wyczerpaniu. Nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subie, a my widzimy się w kolejnym materiale. Byliście na kanale A to Ciekawe. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!